When you are at your weakest,
And fear and doubt are a burden too heavy to bear.
remember this. You are not alone.
Are not alone.
Wróciłeś. Jesteś z nami? Dobrze, już czas.
Czas na co, jeśli można?
Czas zjednoczyć wszystkie światy przeciw Odynowi. Raz na zawsze.
Tyr próbował to zrobić. Ten prawdziwy. Wszyscy go kochali. I nawet jemu nie wyszło.
A więc nam musi wyjść, bo inaczej już nikt nie spróbuje. To jest Ragnarok.
Tak się składa, że Odyn poznał już każdy z naszych planów.
Tak, straciliśmy element zaskoczenia. A do Asgardu możemy się dostać tylko w jeden sposób i to niezbyt subtelny.
Gjallarhorn.
To znaczy, że przejdziemy świątynią Tyra, tutaj. Mur Asgardu jest tu. Zastępy Einherjerów Odyna zajmą miejsce pomiędzy nimi.
Co oznacza, że potrzebujemy armii.
Największej, jaką zdołamy zgromadzić. Takiej, jakiej Odyn się nie spodziewa.
Dzięki niej dotrzemy do muru. Żeby go sforsować, potrzebny będzie Surtr.
Ratatosk zdobył dla nas to.
Pójdziemy tam we trzech.
A ja wiem, gdzie szukać.
Świetnie. A sojusznicy? Kto może do nas dołączyć?
Pójdę do Helheimu. Zwerbuję armię umarłych.
A ja wrócę do Alfheimu i zjednoczę elfy.
Tak po prostu. Zjednoczysz elfy po setkach lat wojen.
Wiesz, w Alfheimie za mną szaleją.
A ty? Vanaheim?
Tak, znajdę Sigrun i zbiorę wolne walkirie.
Midgard nie ma armii.
Ani Niflheim czy Jotunheim.
Zostaje tylko Svartalfheim.
Ja odwiedzę Svartalfheim.
Sindri? Na pewno?
Dam sobie radę.
W porządku. Niech sprzyja nam szczęście.
A my do Muspelheimu znaleźć ostatniego ognistego giganta. Prawie zazdroszczę pozostałym.
Czołem. Chciałam tylko powiedzieć, że jeśli będziesz czegoś potrzebować, to znajdziesz mnie albo tutaj, albo w którymś ze sklepów Broka i Sindriego. Wiem, że wszyscy mamy prawo czuć się teraz przygnębieni, ale ja tam wolę się czymś zająć.
Ponoć wiesz, gdzie szukać Surtra.
Tak, poznałem sekrety jego ołtarza, gdy byłem w Muspelheimie z Torem.
Z Torem?
Nie martw się, nie widział, jak tam wchodziłem.
Nie o to się martwię.
Słuchaj, Surtra trzeba będzie przekonać, by połączył się z żoną, Sinmarą.
Połączył się?
No, gdy się ze sobą złączą, stworzą wielkiego potwora, który zniszczy Asgard.
O rany.
Wybaczcie. Mam pewne wątpliwości co do pertraktacji z Hresvelg w Helheimie. Podejrzewam, że mogłaby dać się przekonać komuś spośród umarłych. Mimirze, jesteś tam potrzebny.
Nagle śmierć to zaleta? Cóż, ci dwaj powinni sobie beze mnie poradzić. Bracie, mógłbyś?
Dobrze.
Dziękuję. Spotkamy się niedługo.
Hej, chyba widzę w oddali kuźnię Surtra.
Żona Surtra. Gdzie jest?
Chyba w Niflheimie. Jeśli ruszymy w stronę tej wieży, mamy szansę ujrzeć kuźnię. Uwaga! Auka! Ciekawe, czy nie poznali przepowiedni i nie zaszyli się w swoich światach, by ją powstrzymać.
To zrozumiałe.
Oby zrozumieli, czemu musi dojść do Ragnaroku. Auka!
Tam. Może strzałą! Auka! Kuźnia chyba jest za tym wodospadem lawy.
Skąd wiesz?
Przeczucie. Kiedy byłem tu wcześniej, zdążyłem się tu trochę zorientować. Musimy być gotowi na Surtra, w razie gdyby odmówił pomocy.
Gotowi?
Według przepowiedni on i Sinmara połączą się, ale kto wie, czy będą z tego zadowoleni.
Chcesz zmusić te przedwieczne istoty do posłuszeństwa?
No, nie wiem. Bez nich nie wygramy wojny, nie? Musimy być blisko. Już słyszę kuźnię. Auka! Auka! No proszę!
Przed nami. Bądź gotów.
Tam są!
Auka! Źródła! Mamy szansę! Uderz, kiedy świeci! Auka! Jedno z ognistych źródeł musi być schowane. Liche te kolumny! Może tam jest źródło? O! Nieźle. Trochę się spociłem.
Znajdźmy Surtra.
Przez zniszczone przejście. To chyba blisko. To musi być on.
Zapytajmy.
Halo? Surtr? Cóż, to albo nie on, albo nas ignoruje. Chodźmy. Cześć.
Szukamy ognistego giganta.
Odejdźcie.
Co to było? Hej, to nie było!
Czeka nas walka!
Rauk po lewej! Jeszcze jeden!
Kupcze! Jest strażnikiem tego świata! Ma prawo go bronić!
Granat ogłuszony! Masz okazję! No, jeśli to naprawdę Surtr, to ma się z czego tłumaczyć.
Sam mówiłeś. Potrzebujemy go.
Nie pomogę wam.
Kim jesteś?
Tym, kogo szukasz. Albo jego cieniem.
Czemu nie pomożesz?
No bo nie chcę.
Wyjaśnij.
Zginiemy.
Jasne. Tak jakbyś w ogóle miał tyle powodów do życia.
Nie ja. Ona.
Jaki to wszystko ma sens? Rozdzieliłeś się z Sinmarą, żeby tak tu czekać sobie na śmierć? Gdybyś do niej dołączył, bylibyście razem.
Jesteśmy razem. Mam jej serce, a ona moje. To niewiele, ale wystarczy.
Przecież wy nawet...
Kochałeś kiedyś kogoś? Miłe uczucie.
Więc Odyn zwycięży. I wszystkie światy poza Asgardem upadną.
Tak. Musi zginąć. To prawda. Ale zamierzam chronić ją tak zaciekle jak ty. Chronisz jego. Przykro mi.
Chodź.
Chwila. Te ostrza. Mogę zerknąć? Wyraźnie płonie w nich pierwotny ogień.
Nie pochodzą z tych ziem.
Nieważne. Tak. To zadziała.
Ale co?
Włóż je. Tutaj. A stanę się potworem. Ale jej nie będziemy w to mieszać.
Ale przecież według przepowiedni musicie się połączyć. To się uda?
Czy ja mam po co tu żyć? Nie tu. Chodźcie.
Gdzie idziemy?
Do iskry świata.
Czyli...
Granicy Niflheimu i Muspelheimu. To tam powstały pierwsze światy. Nie będziecie mogli tędy przejść.
Surtr?
To nadal ja. Tak jest wygodniej.
Co nas czeka przy tej iskrze świata?
Magia. Pierwotna. To plus twoje ostrza i moje serce powinno wystarczyć. Urosnę i będę niszczył. Spodoba wam się.
Ale co się z tobą stanie?
Nie wiem. To nie będę już ja.
Ale skąd ten przemieniony ty będzie wiedział, kiedy zaatakować Asgard?
Macie róg. Nie?
No.
Więc wszystko gra?
Surtrze, czy ty tam byłeś? Na początku wszystkiego?
Tak.
Jak tam było?
Głośno.